Wydaje ci się może, że drink czy kieliszek wina raz na jakiś czas to nie jest nic złego, ale prawda jest taka, że alkohol utrzymuje się w twoim organizmie przez wiele tygodni. I przez wiele tygodni nie tylko jest tam wciąż, ale po prostu aktywnie podtruwa twoje ciało i twój mózg. Także jeżeli zdarza ci się wypić nawet jakąś jedną porcję, kieliszek wina, piwo czy drinka raz w tygodniu, to tak naprawdę cały czas masz w swoim organizmie alkohol, czyli cały czas można powiedzieć, że jesteś pod jego wpływem. I wbrew temu, co tobie się wydaje, to ma naprawdę duże znaczenie. To wpływa na twoje myślenie, na twoje emocje, na twoje decyzje. Spróbuj, odstaw go na cztery tygodnie i zobacz, jak się poczujesz. Prawdopodobnie będziesz bardzo, bardzo pozytywnie zaskoczony i zaskoczona, jak dobrze i doskonale funkcjonuje twoje ciało, jeżeli nie wlewasz w niego ani kropli alkoholu. Polecam.